Witam Was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat nowego Titanic Peta, którego otrzymaliśmy w ostatniej aktualizacji. Otóż jest to Titanic Pet, którego możemy zdobyć totalnie za darmo. Słuchajcie, taka okazja pojawiła się drugi raz, odkąd gram w tą grę. Ostatnio można było takiego Titanic Peta zdobyć podczas eventu zimowego. Jeżeli chodzi o sam sposób zdobycia tego Titanic Peta, nie jest zbyt to trudne. A tak właśnie on się prezentuje. Oczywiście jest nim Titanic Cat, a obok niego mamy Huge Peta, którego możemy również zdobyć z tego samego jajka, co właśnie tego Titanica. Otóż otwierając jajko, które właśnie mamy obok, mamy szansę przez czternaście dni na wydropienie właśnie tego Titanica i to totalnie za darmo. Niestety nie jest to zbyt proste, ale zawsze jest szansa. Ja mam nadzieję, że chociaż nowego Huge Peta uda mi się wydropić, nie mówiąc już o nowym Titanicu, chociaż mam cichą nadzieję, że jednak on wydropi właśnie mi. Ostatnio, kiedy była taka możliwość, czyli wydropienia totalnie za darmo Titanic Peta, niestety nie posiadałem wszystkich Game Passów, przez co miałem dużo, dużo mniejszą szansę na właśnie jego wydropienie. A od tego czasu też się zmieniło sporo w grze i teraz mamy sporo możliwości, aby zwiększyć tą szansę na właśnie jego wydropienie. Jeżeli chodzi o szansę na jego wydropienie, to jeżeli nie posiadamy tak naprawdę niczego, czyli żadnych mastery, Game Passów ani boostów, to szansa na jego wydropienie wynosi jeden do jednego biliona, co nie jest zbyt dużą szansą, ale spokojnie. Jeżeli odpalimy boosta Super Lucky, to nasza szansa na jego wydropienie zwiększa się już do jeden do sześćdziesięciu pięciu milionów. A to nie koniec, jeżeli do tego dołożymy jeszcze boosta Ultra Lucky, to nasza szansa zwiększa się jeden do dziewiętnastu milionów. A to już jest spora różnica od początkowej wartości. Dodatkowo, jeżeli do tego dorzucimy Lucky Game Pass, to ta szansa zwiększa się jeden do osiemnastu milionów. Nie jest to taki duży przeskok jak poprzednio, ale zawsze. Kolejną rzeczą, którą możemy dorzucić, aby zwiększyć nasze szczęście, jest wymaksowanie mastery. Mam na myśli oczywiście Egg Mastery, dzięki której zwiększa nasze się szczęście podczas otwierania jajek. Dzięki czemu nasza szansa na wydropienie właśnie tego Titanic Peta zwiększy się do jeden do siedemnastu i pół miliona. Kolejną rzeczą, dzięki której będziemy mogli zwiększyć naszą szansę na jego wydropienie, jest odpalenie boostów serwerowych zwiększających nasze szczęście. Dzięki czemu szansa zwiększy się do jeden do czternastu milionów. Ostatnią rzeczą, dzięki której możemy zwiększyć naszą szansę na właśnie jego wydropienie, jest aktywowanie się serwerowego Insane Lucky razy dwadzieścia pięć. Dzięki czemu szansa na jego wydropienie zwiększy się na około jeden do dziesięciu i pół miliona. Wciąż jest to spora liczba, ale zawsze jest na to szansa. Patrzcie tutaj, akurat komuś się udało wydropić właśnie tego nowego Titanic Cata. Pamiętajcie, że i tak wszystko zależy od naszego szczęścia, a te wartości, które wam przedstawiłem, to są wartości przybliżone. Tak naprawdę nie wiemy, za którym jajkiem ten gracz wydropił tego właśnie Titanic Cata, może było to piąte, a może dziesięciomilionowe. No dobra, z tymi dziesięcioma milionami to przesadziłem, bo to jest drugi dzień eventu, więc to jest niemożliwe.
No ale pamiętajcie, zawsze jest szansa, więc warto z niej skorzystać i można go zdobyć totalnie za darmo. No dobra, prawie za darmo, potrzebujemy do tego eventowej waluty. Ale dzięki nowej aktualizacji, która wprowadziła nową gigantyczną skrzynię, z której dropią naprawdę ogromne ilości właśnie tej waluty, dzięki czemu to już nie będzie problemem. A dodatkowo mamy szansę na zdobycie Huge Peta, również za darmo. No prawie za darmo, ta waluta jest tylko nam potrzebna. Jestem ciekawy, ile w ciągu no tak ponad dwudziestu czterech godzin udało się wydropić nowych Titanic Catów. O kurde, powiem wam, jestem w szoku, myślałem, że będzie ich mniej, a tutaj trzydzieści siedem sztuk już jest. Wydaje mi się, że teraz jest większa szansa niż ostatnio podczas eventu, gdzie można było zdobyć totalnie za darmo Titanic Peta i chyba było mniej czasu. Ja aktualnie mam prawie cztery tryliony coinów, więc lecę otwierać nowe jajko, a może akurat uda mi się go wydropić. Jeżeli tak będzie, to na pewno o tym się dowiecie. Oczywiście tak jak i w poprzednim, to i w tym mam dla was pety do rozdania. Jeżeli ktoś chciałby takiego peta, wystarczy napisać jakiś komentarz oraz wasz nick z gry. A w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania, aby niczego nie przegapić i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!